W dzisiejszym fascynującym odcinku obejrzymy najbardziej przerażające nagrania z Shin Soniciem. Ale nie będą to zwykłe filmiki, ponieważ wszystkie będą nagrane w 360 stopniach na VR. To będzie dla mnie naprawdę przerażające, ponieważ osobiście przeniosę się do świata Shin Sonika i będę mógł być przez niego nawet zjedzonym. Nie wiem, na co się pisze, ale jedno jest pewne, uwielbiacie nagrania z Shin Sonika, ponieważ pod pierwszym odcinkiem zostawiliście aż 4,5 tysiąca łapek w górę, za które bardzo serdecznie wam dziękuję. Natomiast jeżeli pod dzisiejszym odcinkiem zostawicie 3 łapki w górę, to nagram dla was specjalny, wyjątkowy odcinek z Shin Soniciem w roli głównej. Myślę, że warto, bo to będzie coś naprawdę grubego. Natomiast w komentarzu napiszcie hashtag VR, jeżeli chcecie obejrzeć jeszcze więcej fantastycznych odcinków z wirtualnej rzeczywistości. A ty, drogi widzu, jeżeli jesteś nowy i podobają ci się takie odcinki, to nie czekaj i w tym momencie kliknij czerwony przycisk subskrybuj. No i jesteśmy w świecie Sonika i tak, to jest zwykły Sonic. To, co widzicie, to jest zwykły Sonic, ale czemu tam tańczy Knuckles i... O nie, to jest... On ma lunchboxa. Sonic, nie kombinuj, nie kombinuj. Co to jest? Przepraszam bardzo. What the hell? Co tu się... Dobra, biegniemy, biegniemy. O, jest dziwne, ale faza, co jest? Okej, czy my jesteśmy... A, chyba jesteśmy tej... Co jest? To jest Tails! O nie! On się zmienia, dobra. Uciekaj, Tails, co tu się dzieje? Ale to jest dziwne na VR-ze, to jest bardzo dziwne na VR-ze, okej? On tam jest, tam jest Sonic, tam jest Sonic, Tails próbuje uciec, ale czy da radę? Ciężko powiedzieć. Ja się czuję, jakbym się naprawdę przeniósł do tego świata. To jest bardzo dziwne, to jest bardzo dziwne, ale podoba mi się to. Dobra, dokąd ucieka? Do jaskini ucieka, wszystko mogę widzieć w 3D, co jest grane? To jest ciekawe, szczerze powiedziawszy. Dobra, ucieka do jaskini, tak więc czuję się, jak ja bym uciekał teraz przed przerażającym Shin Soniciem. On chyba wszedł teraz w fazę drugą, o ile się nie mylę. I tak, dobra, jaskinia, tędy, ale to są doświadczenia. VR 360 to jest coś pięknego. Czy tu będzie jakieś Tails? Czy wszystko w porządku? Czy wszystko ok? Coś słyszę. <gasps> O nie, jest za tobą. Jest za tobą. Shin Sonic za tobą. Tails, uciekaj. O, co jest? On go dziabnął. O! Okej. Dobra, to mnie... Gdzie ja jestem? Okej, idę sobie. Nie mam pojęcia. Policja? Tails ucieka? Zaraz. Czemu? No, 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 stop, stop! Nie, Tails jest zakażony. <laughs> Co tu robi SCP? What the hell? SCP-173, o ile się nie mylę. Co on robi w takim miejscu? O, właśnie. Jeżeli chodzi o Tailsa, albo można powiedzieć, że Shin Tailsa, on ma moc rozmnażania się i to mi napisaliście w komentarzu, że on potrafi się klonować. Okej, czyli jestem policja... Czemu to jest serce?
Czy coś jest za... Czy coś jest za mną? Czy mi się... Nie, wydawało mi się. Okej. Spokojnie, spokojnie. A, zapomniałem, muszę na niego patrzeć. Jak przestanę na niego... Czemu tu serce bije? Te nagrania są jeszcze dziwniejsze niż te, co widzieliśmy ostatnio.
I'm here. Hello, can you hear me?
Aha. What? O, wow! Okej. Jo! Co ci się stało, Tails? Dobra, ucieczka. Wiejemy stąd czym prędzej. <laughs> Powinienem patrzeć na SCP-ka, a... Oj. Chyba moja noga ucierpiała, tak mi się wydaje. Co jest grane? Gdzie on jest? Oh no. Cześć. Czy to twoje drugie stadium ewolucji, czy może już trzecie? Nie. No, nie rób tego. Nie rób tego. Nie rób tego. No. No. Dobry! <laughs> Dobry Sonic. Bardzo dobry. Okej, gdzie my jesteśmy? Jakiś domek. Czemu ja... O, ja już wszystko rozumiem. Czy ja zostałem porwany przez Tail? Nie, zostałem zrzucony z wieży albo z domu przez Tailsa. Okej, mamy kolejną scenę. Knuckles biegnie. Okej, to jest świat Sonika ewidentnie. Czy Knuckles przyjdzie uratować wszystkich? Tak to wygląda. Okej.
Oh no!
O, o. O, Knuckles znalazł to wszystko, jest przerażony. Tak, widzisz, to właśnie zrobił Shin Sonic. Dokładnie to. Musisz uratować wszystkich. I miejmy nadzieję... O, nawet Lunchbox jest, który widzieliśmy wcześniej. Miejmy nadzieję, że Knuckles wszystkich uratuje. O! Okej, VR. <laughs> O, doktor Eggman. Tak, już teraz pamiętam, jak on się nazywa. Eggman, nie Egghead. Egghead to mi się pomyliło. A bo to jest wcześniejsze.
Tails.
Wcześniejsza... O, to jest... Czemu to jest Patryk ze SpongeBoba? O, wow!
Sonic, what is the meaning of this?
Co? Sonic, co tu się wydarzyło? O Jezu, będzie mutował teraz. Zamienia się w Shin Sonika. Cry to... Płacz i uciekaj. Uciekł mu. Oj, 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 dobra. Knuckles, to się dla ciebie źle skończy. Jest coraz bliżej. Jest coraz bliżej, szkoda, że nie mam żadnej broni. Mógłbym jeszcze strzelać, to by było już w ogóle kozacko. Dobra, Knuckles nie żyje. Chociaż on przeżył w tapesach, więc tutaj może też przeżyje. Ciężko stwierdzić, czy... O! Hello? Ale wielki! Cześć, ale słodziak! Nie, dobra, nie jesteś słodziakiem, jesteś Shin Sonic, jesteś przerażający. Przestań zabijać ludzi. To jest nie... Masz czerwone rączki. O! Knuckles został wrzucony, a ja zostałem zjedzony. To jest jego czwarta forma.
Okej. Że tak powiem, nie wygląda to zbyt dobrze. To wygląda bardzo źle. Coś czuję, że to się... Nie, nie. Nie widzisz mnie. Nie widzisz mnie, prawda? Dobra, nie widział mnie, nie widział mnie. Spoko, spokojnie. Jest git, jest okej. Aha. Dokąd on idzie? Co jest? <gasps> Tails? Nie, ale Tails jest już po twojej stronie. Tails jest już zmutowany przecież, ewidentnie. Aha. Policja jedzie, co tu się dzieje? Co jest grane? A no tak, bo on przemierza z bardzo dużą prędkością przez ziemię i sieje spustoszenie. I tam chyba Tailsy też na niebie latają. Wow, czyli ja sobie to Nawet nie wiem, co mnie zaatakowało, ale dobra, jest Knuckles. Zaraz tu o całą sytuację... Co to leży tam? A, to jest farma, myślałem, że to są jakieś nogi. Okej, lecimy nad farmą helikopterem. Pięknie, jest. Musimy zneutralizować tego oto szkodnika, czyli Sonika, Shin Sonika, który sieje spustoszenie i zabija ludzi.
Oh no, look! Sonic!
Tu jest. Dobra, Knuckles, wątpię, żeby ci się udało. O. Wow, okej, dobra, przez jego prędkość totalnie wszystko się rozwaliło. Cała ziemia po prostu została rozwalona. Przepraszam bardzo, czym ty jesteś i czemu to jest Garry's Mod? What the hell? Czemu to jest... Co to jest za jakaś mutacja Sonika? Ja nie rozumiem, napiszcie mi w komentarzu, ja nie wiem, co to jest. To jest... Stop, stop. To jest przeogromne. To mi przypomina troszeczkę Skibidi Toilet, ej. Bez kitu. No, no! Wow, wow, wow! Przeszedł nade mną, przeszedł nade mną. Dobra, nie widział mnie. Musimy za nim podążać. Let's go! Wow! Siema. Ale jesteś wielki, co jest grane? Dobra, czy ja zostanę? Raz, dwa, trzy. Trzy szczęki z zębami. Nie! <laughs> A, zostałem zjedzony. Dobra, znowu Knuckles. Knuckles, tym razem nie skacz. Okej? Tym razem nie skacz, bo jeżeli skoczysz tam na dół, to się to dla ciebie <laughs> bardzo źle skończy. Nie skacz, lepiej wystrzel jakieś tutaj, nie wiem, pociski z tego helikoptera albo cokolwiek i załatw tego Skibidi z Shin Sonika przerażającego. To jest jedyny ratunek. Znaczy, w sumie nie wiem, czy to na niego zadziała, ale kto wie. To jest Garry's Mod, więc może damy radę. Nie, on, co mu jeszcze jakiś wyrosły te? Czy on znowu mutuje? What the hell? Dobra, czy jego w ogóle da się zneutralizować? Zobaczcie, jaki on jest wielki. Dobra, Knuckles. Nie! No co ty <laughs> robisz, chłop? No. No, no, no. Au, au. Oj, zginąłem. Fajnie, Knuckles znowu skoczył i po prostu <laughs> nie wylądował. Co tu się dzieje? Przepraszam bardzo. Chyba trafiłem na jakąś złą animację albo... What the hell?
Dobra, to jest kinda dziwne. Ale jesteśmy z Tailsem, z Knucklesem i oglądamy jakąś wielką, dziwną, przerażającą animację Shin Sonika, ale powiedzcie mi, w jakim celu my to oglądamy. I tu są... O co tutaj chodzi? <laughs> Nie rozumiem. Ej, dobra, okej, to jest mocne. On całą ziemię chce pożreć. Co chłop robi? Okej. We're going to hell. Wszyscy pójdziemy do piekła. Ej, to jest dobre. To jest dobre, co prawda możemy jedynie oglądać telewizor, ale i tak to jest dobre. Wszyscy pójdziemy do piekła, ale pytanie jest następujące. Co dalej? Oh yeah! Jesteśmy na jakiejś górze i jest i Sonic! I helikopter. Tym razem mamy inną perspektywę. Czy ten helikopter wleci w jego paszczę? Okej, Knuckles ucieka. Co to jest w ogóle za miejsce? Ej, VR jest dziwny, totalnie dziwny. Sonic wypełzł z jeziora, Knuckles ucieka. Dobra, czy ty dasz radę sobie, chłopie? Powiedz mi. Czy dorwie cię Sonic? To jest chyba jakaś prosta animacja zrobiona przez kogoś, takie mam wrażenie. Amogus! On zjada Amogusy. Ale to jest jeden wielki chaos to, co się tutaj dzieje. Czy wy to widzicie? On jest wszędzie. Aha, co tym razem? Tails. Aha, i on to zje. To jest jakby z animacji. Kinda... Nie rozumiem, ale okej. On wszystko zjada. Amogus. What? Czy... What? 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 Chyba trafiłem na złą animację, wiecie? Nawet jest Flowey z tego, z Undertale'a. Aha. I zeżar. <laughs> O nie! Patrzy na mnie. To może być coś mocnego. Dziwne, ale prawdziwe. O tak! Jestem policjantem. Co jest grane? On... What? Knuckles! Gdzie on jest? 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 Nie widzę go. Nie widzę go. Aha! Knuckles nie żyje. Co jest grane? What the hell, jakie puciu? Co tu się dzieje? O wow, dobra. Czy on mnie gdzieś... Dobra, musimy sprawdzić to miejsce. Oj, słyszę go gdzieś. On gdzieś jest. Gdzie? Gdzie, gdzie, gdzie? Oj, tam chyba był. Nie? Tutaj? Nie? Gdzie on jest? Mam wrażenie, że on jest gdzieś bardzo...
Co to ma być? Czemu on nie czuje nóg? No dobra, dobra, nie wnikajmy. To jest dziwne, ale podoba mi się to miejsce. Jest całkiem... Tails, o nie. Tails zginął. Co tu jest grane? Czy Tails? Czemu ktoś płacze? What? O nie! Tails cały w keczupie. Sonic płacze? Ale a dlaczego Sonic płacze za Tailsem? O! What the heck? Czemu jest taki wielki? A! I ja też zostałem pożarty albo Big. Big Sonic. Big Sonic. Naprawdę jest ogromny. No i co, zjesz mnie teraz? Jestem gotów. Let's go. Tu jestem. Piu, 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 piu. No, no! Zjadł mnie. No ktoś by się spodziewał, że zostanę zjedzony. Oczywiście. O nie.
We must find Sonic.
O nie. Musimy znaleźć Sonika. Próbuj uciec.
Follow my lead and stay low.
Dobra. Będę za tobą podążał. Musimy znaleźć Sonika. O nie, biedny Tails znowu. Moja ulubiona postać znowu w keczupie.
Poor Tails. He ate him.
Zjadł go. No widzę, że go zjadł. Jest totalnie zjedzony.
Let's move out.
He's dead. Okej, let's move out. Idziemy dalej. Mogę iść? Idę. Sprawdźmy, dokąd prowadzi ta droga. Dokąd nas zaprowadzi.
What's that sound?
Co to było? On gdzieś tu musi być.
Hide! Fast!
Dobra, schowajmy się. Okej. Czas na czołganie. Let's go! O nie! Nie pamiętam, jak się nazywa ta różowa postać.
What is he eating?
Co on je? O nie.
No!
O, o.
No!
Kłopoty. O nie. Nie pamiętam, jak się ona nazywała, ale kojarzę ją z Sonika. Dobra, są te diamenciki. Te diamenciki mogą go powstrzymać. To jest emeraldy.
Is that the Chaos Emeralds?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem emeraldów. Jak ten, jak kamienie Thanos z Avengersów.
Look out! Behind you!
O, o, on jest tam. O, o. No, Tails, nie, nie, Knuckles, Knuckles, nie. Dobra, uciekam. Run for your life. <laughs> Co jest grane? Słyszę, jak wszyscy zginęli. I on znowu powstaje. On jest ogromny, <laughs> co jest grane? O nie, czy zostanę zjedzony razem z Knucklesem? Tak.
What are you?
Kim ty jesteś?
You can't be Sonic.
Nie możesz być Soniciem. Wow.
Jestem tym, czym muszę być dla wszystkiego. No! <laughs> Znowu zostałem zjedzony. Ej, te filmiki z Soniciem, Sonic Tapesy w 360 są totalnie nierealne. Bonus wideo! Znalazłem coś takiego, co prawda nie jest związane z Soniciem, ale jest tu Catnap. I to będzie zapowiedź kolejnego odcinka, w którym przejrzymy sobie najdziwniejsze, przerażające nagrania z Catnapem, bo okazuje się, że jest ich naprawdę dużo, jeżeli chodzi o VR. Czemu? Huh? Czemu nagle słyszę jakiś dziwny płacz? Okej, podejrzane. Czy to... Catnap! Catnap! Odejdź albo idę po ciebie. Dobra. I'm running. Let's go. Uciekamy stąd. Szybko, szybko. Dobra. Jest za mną! Aaaa! Dobra, skręciłem. Co jest grane? Dobra, przeoczył mnie. Czemu wielki Catnap jest w mieście i niszczy totalnie tę dzielnicę? Okej. Czy jestem bezpieczny? Słyszę go gdzieś. Gdzie on jest? O nie! Tu jest! Oh my god, dobra, ucieczka, ucieczka. Szybko, w tę stronę. Let's go. Gdzie mogę się schować? Schody, schody, let's go! Schody, to jest jedyny ratunek. To jest jedyny ratunek, żeby się stąd wydostać. Okej. Jestem bezpieczny? Okej, nie widzi mnie, nie widzi mnie, nie widzi mnie. Nice, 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 nice. Siema Catnap i do... Jaki burgerek! Szkoda, że wygenerowany przez AI. Lipa. Ale dobra, jedno jest pewne. Jesteśmy w tym miejscu i musimy się stąd A! No! No! <laughs> Aaaa!